Witam wszystkich, ja jestem Mutu. Dzisiaj przetestujemy sobie e, roladki devolay z Biedronki. E, one są z nadzieniem o smaku maślano-czosnkowym. Jest to danie ekspres. E, jest bez konserwantów i sto procent mięsa e, z piersi kurczaka. Wybrane przez klientów. Robi się je bardzo szybko. Przez szesnaście osiemnaście minut w temperaturze dwustu stopni. Z tyłu wyglądają tak. I ten produkt został wybrany w konkursie Innowacje Biedronki, jak tutaj można zauważyć, w którym wziął udział osiem tysięcy sto czterdzieści dwie osoby, oddając ponad osiemdziesiąt tysięcy głosów. A więc widzicie, fajne. Tego jest pół kilo, pięćset gram. No i zobaczymy, kosztowało osiem pięćdziesiąt na promocji. Już widzę tutaj, że fajna panierka. I tych kotlecików jest, zaraz wam powiem, ile. Raz, dwa, trzy, pięć chyba. Pięć kotlecików chyba. No i dobra, idę wsadzać do piekarnika i zaraz zobaczymy. Nasze roladki devolay z Biedronki są już gotowe. Ja sobie je przyrządziłem z kartoflami i z pomidorami jako obiad. Ich jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i zobaczymy, jak smakują, jak wyglądają. Tutaj widzimy taka panierka fajna. Przypieczone. Piecze się je około dwadzieścia minut w piekarniku. No i dobra, przepołowimy, zobaczymy, czy tam jest rzeczywiście ten, ten no czosnkowy chyba sos, coś takiego, albo maślany. O, widzimy, jest, widzicie? Jest ten sos czosnkowy. I teraz sobie ja to spróbuję. Widzimy tutaj mięsko białe z kurczaka. Mmm, dobra, rozpływa się w ustach, powiem. Mmm, pyszne. Pyszne. Mięso jest mięciutkie. Panierka taka fajna. I do tego ten sos w, w tym w środku to się rozpływa. Ten maślano-czosnkowy chyba. Chociaż bardzo tak nie czuć czosnku. Bardziej to masło. Jak się rozpływa.
Mhm. Nie jest taki ostry ten sos. Taki bardziej maślany, bym powiedział. I fajnie, fajnie to się komponuje. Jeszcze przy połowie może jednego. Zobaczymy, czy tutaj też będzie tak dużo tego czos-, y, sosu. Tak samo widzimy w środku sosik, po brzegi. Jeszcze to spróbuję. Fajne, fajne, naprawdę. Smaczne. Myślę, że tymi pięcioma spokojnie można się najeść tam do obiadu, czy same, jak tam chcecie. Także ja, ja, cena też jest bardzo ok, osiem pięćdziesiąt. Także ja te roladki polecam z Biedronki. Oceniam je osiem na dziesięć, bardzo dobre. Jak się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie.